Podologia to dziedzina medycyny zajmująca się diagnozowaniem i leczeniem chorób stopy i stawu skokowo-goleniowego. Zabiegi podologiczne mają różnoraki charakter i wymagają od osoby praktykującej ten zawód wiedzy z zakresu nauk medycznych. Niestety z zabiegów takich korzystamy zbyt rzadko i często za późno, w momencie gdy pojawia się już widoczny problem.
Najczęściej tak jest, że właśnie kiedy nas zaczynają boleć stopy, to wtedy przychodzimy i chcemy się ratować. Jak najbardziej należy przychodzić wcześniej, kiedy już się coś zaczyna, kiedy zaczyna nas boleć podeszwa, kiedy są już jakieś odciski małe, jeszcze nie stare, to najlepiej przychodzić już szybciutko, z tego względu, że wtedy szybciej się go leczy, szybciej się usuwa, nie trzeba przychodzić kilka razy, bo odciski, które są już stare, kilkuletnie, to wtedy bardzo długi jest okres tego leczenia odcisku. Tak samo modzele, kiedy jest deformacja stopy, kiedy się rozchodzą kości śródstopia, tak samo należy szybciej przyjść, żeby sobie już zbadać te stopy, zobaczyć, czy należy jakieś kupić wkładki indywidualne, ewentualnie w sklepie medycznym gotowe. Zaczynamy chorować od stóp, później bolą nas kolana, biodra, kręgosłup, no i zaczynamy się źle czuć. W różnym wieku przychodzą pacjenci, niezależnie od tego, czy to jest kobieta, czy mężczyzna. Od średniego wieku do już takiego podeszłego też przychodzą osoby, które mają już bardzo właśnie takie paznokcie zdrewniałe, pogrubiałe. Bardzo ciężko jest obciąć takie paznokcie, dlatego polecam, żeby przychodziły. Są to zabiegi bezbolesne. Jeżeli się coś tam zaczyna, jakiś ból, to ja wtedy przerywam, umawiam się na następną wizytę, żeby po prostu nie dochodzić do jakiegoś tam stanu, żeby człowiek no, bał się przyjść do podologa.
No właśnie, bo sami obcinamy paznokcie i czy my to robimy prawidłowo, czy też nie? Tutaj słyszałem wcześniej, pani mówiła, że podcinamy za mocno, za bardzo i później są problemy.
Tak, to wszystko zależy od łożyska. Jeżeli mamy łożysko na wprost, czyli paznokcie obcinamy na wprost, zazwyczaj zostawiamy końcówki, które są bardzo kujące, które nas wrastają, no i wtedy właśnie jest stan zapalny i nas to boli. Należy obcinać tak, jak jest łożysko na wprost, ale końcóweczki trzeba spiłować leciutko pilniczkiem na półokrągło, nie wycinając ich, bo to jest właśnie później problem wrastających paznokci. Bardzo trzeba zwracać uwagę, zwłaszcza osoby, które mają stopę cukrzycową. Wtedy muszą bardzo uważać, żeby patrzeć nawet na obuwie, czy gdzieś jest pojawiająca się krew, czy, czy jest ucisk, bo te osoby, które mają stopę cukrzycową, zazwyczaj nie czują tego i wtedy zaczyna się problem.
Czy takie zabiegi są drogie?
No u nas w Dzierżoniowie zazwyczaj z tego, co słyszałam, to jest ta średnia cena. Ceny są ruchome, nie jest to sztywność, także też w zależności od danej osoby. Osoby starsze wiadomo, że nie mają tych pieniążków dużo, no to też trzeba zejść z tej ceny. Zapraszam do gabinetu, są to zabiegi bezbolesne. Wszystkie osoby, które mają problemy, bóle, tutaj jestem od poniedziałku do piątku, także bardzo chętnie udzielę tej pomocy.
Dlatego jeśli nie potrafią sobie Państwo sami poradzić z dolegliwościami stóp, zachęcamy do odwiedzenia gabinetu pani Ewy Małeckiej, który znajduje się w Dzierżoniowie przy ulicy Parkowej cztery C w przychodni parkmed.